Cześć wszystkim, witam Was ponownie. Trochę mnie nie było, mam nadzieję, że do Was już wracam i że to będzie dłuższy powrót niż ostatnio. Zaczniemy dzisiaj od owieczki, którą robię dla mojej Hani, którą gdzieś tam słyszycie w tle, <laughs> bo bawi się na macie. Dla mojej Julci zrobię pszczółkę Maję. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić jeszcze przed Dniem Dziecka i żebyście też mogli to nagrać. Widzę, że Hania będzie mnie tu przekrzykiwać. I co? No ja już sobie przygotowałam tył główki, brzuszek, jedną nóżkę, jedną rączkę i jedno ucho. Ale zaraz Wam wszystko powiem, co i jak. Odłożę sobie to na bok, ja sobie to przygotowałam, żeby było mi szybciej. Ja używałam mojej ulubionej włóczki. Kto jest ze mną długo, to wie już dokładnie jakiej. Czyli nie będę musiała tutaj mówić. W kolorze fiolecie i w szarościach, że tak powiem. Więc będzie nam potrzebna włóczka, igła. Ja używałam dwóch szydełek. Do brzuszka i tyłu główki używałam szydełka numer 4 dla tej włóczki, a do rączek i reszty buźki będę używać szydełka numer 3. No i wypełnienie pluszaków, o którym już kiedyś wspominałam w innym filmiku. Jeśli nie macie teraz w domu, a chcecie zrobić dla swojego dziecka taką zabawkę, no to wyciągnijcie z poduszki trochę. Tam jest ten sam wypełniacz i na pewno da sobie z tym radę. Dobra, to myślę, że przygotowuję się do końca, siadam i nagrywam. Wbrew pozorom owieczka jest bardzo prosta, chociaż trochę mi zajęło rozpracowanie tego, jakim to dokładnie wzorem jest zrobione. Ale już wszystko wiem. Ok, zaczynamy. Od głowy i od brzuszka. I głowę i brzuszek robimy dokładnie tak samo, tylko że brzuszek jest trochę większy niż ta nasza głowa. Ja już nie mam niestety fioletowej, różowej ani w żadnym takim koloru włóczki, więc użyję zielonej. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie bardzo przeszkadzać. Szydełka numer 4, tak jak mówiłam. Ok. Wszystko resztę daję na bok i zaczynamy. Jeszcze. Ok. Wytłumaczę Wam, o co chodzi. Jest to naprawdę proste, więc nikt z Was nie będzie miał z tym problemu. A potem już każdy zrobi sam i tą główkę, i ten brzuszek. Ale najpierw wytłumaczę. Zaczynamy od magicznego koła.
Wbijamy się szydełkiem, przeciągamy i robimy dwa oczka do góry. Następnie 10 słupków nawijanych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i aż będziemy mieli 10. Kiedy mamy już 10, łączymy pierwszy z ostatnim oczkiem ścisłym. Okay. Dobrze. I teraz będziemy się opierać na dwóch rzędach. Na jednym, który nigdy się nie będzie zmieniał, cały czas będziemy go robić tak samo. I na drugim, który będzie albo nam zwiększał, albo zostawiał nam taką samą jakby grubość i ilość tych oczek, albo taki, który będzie nam zmniejszał. Teraz robimy ten rząd, który się nie zmienia. Będziemy robić naprzemiennie jeden, zmieniający, niezmieniający. Teraz robimy ten, który się nie zmienia. I ten, który będzie nam tworzył te takie bombeczki, tak zwane. Ok. Zaczynamy od pierwsze oczko, robimy słupek zwykły. Czyli wbijamy się szydełkiem i przeciągamy przez dwie nitki. W kolejny nawijamy, robimy ten bąbelek, czyli nawijamy włóczkę na szydełko, wbijamy się w kolejne oczko i przeciągamy tylko przez dwa. Nabieramy, wbijamy się, przeciągamy tylko przez dwa, dwa, trzeci raz robimy to samo, czwarty raz robimy to samo i piąty raz robimy to samo. I teraz powinniśmy mieć 6 oczek na szydełku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest. I teraz przeciągamy przez wszystkie, mocno ściągając. Przechodzimy do następnego oczka i tu robimy słupek zwykły, czyli wbijamy się samym szydełkiem i przeciągamy przez dwa oczka. I tak na zmianę. I znowu robimy bąbelek. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć.
Mam 6 i teraz przeciągam przez 6, mocno ściągam, wbijam się w kolejne oczko, samym szydełkiem przeciągam, mam dwie nitki na szydełku i przeciągam przez te dwie, ściągam. Nie musimy ściągać zbyt mocno, bo potem będzie nam ciężko wbijać się w kolejnym rzędzie. Jeszcze raz Wam pokażę. <laughs> Nabieramy włóczkę na szydełko, wbijamy się w kolejne oczko, przeciągamy tylko przez dwa i tą czynność powtarzamy 5 razy w to samo oczko. 2, 3, 4 i 5. Mam 6, mam 6. Przeciągam przez wszystkie i teraz do końca robię to samo. Jeszcze za dużo tutaj nie widać. Wyszła nam teraz piękna gwiazdka. Jeśli ktoś będzie potrzebował taką gwiazdkę, no to jak najbardziej może sobie zrobić w ten sposób. Tutaj już zakończy i będzie miał piękną gwiazdkę. Ale my jedziemy dalej. Teraz ten rząd, który będzie nam się zmieniał w zależności od tego, co chcemy zrobić. W tej chwili chcemy powiększyć, więc pokażę, jak powiększyć. Zaczynamy od oczka do góry i teraz w każdy słupek, w każde oczko, <laughs> przepraszam, wbijamy się dwoma słupkami zwykłymi. Raz i dwa. Raz, to samo. Raz, dwa. Jeśli nie wiecie, gdzie są te słupki, bo może to być jakiś tam dla Was problem, ja Wam tego też niestety nie jestem w stanie pokazać, ze względu na to, że to tak się układa. Ale zaraz Wam to wytłumaczę. Ok. Jeśli nie wiecie, to ja Wam to wytłumaczę w prosty sposób. Przed każdym bąbelkiem i za każdym bąbelkiem jest jakby oczko. Więc teraz tam, gdzie da się po prostu wbić szydełkiem przed bąbelkiem, wbijamy się dwa razy. I tam, gdzie się da, a tu już za bąbelkiem akurat widać to oczko, również wbijamy się dwa razy. Raz i 2. I tak za każdym. Przed i za, przed i za. I kontynuujemy ten rząd. To jest rząd powiększający i to jest ten rząd, którym będziemy powiększać. Jeśli chcemy powiększać, to w każde oczko dajemy dwa nowe słupki. Jeśli chcemy zostawić taki rozmiar, jaki jest, to w każde oczko dajemy jeden słupek. Jeśli chcemy pomniejszyć, to odejmujemy oczka, ale to pokażę zaraz. Kończymy ten rząd, zrobimy jeszcze jeden rząd bąbelków i potem jeszcze pokażę, jak odejmować. Potem już każdy z Was da sobie radę. Jeszcze jedna ciekawostka, w tych rzędach jakby powiększających, zmniejszających lub zostawiających taką samą ilość oczek, umówmy się, że to będzie rząd numer 1, możemy zamiast słupków zwykłych używać półsłupków nawijanych. Wtedy ta robótka trochę szybciej nam będzie szła. Ja tak robiłam, bo chciałam koniecznie to już skończyć, a nie różni się to jakością wykonania. Tutaj mam zrobione te rzędy z tych półsłupków, a tutaj u góry ze słupków zwykłych. Nie widać w ogóle różnicy, także po co przepłacać, jak to mówią, a szybciej będziemy po prostu robić. Także ja teraz Wam tak pokazałam, ale następny rząd pokażę już tymi półsłupkami nawijanymi. Ok. I znowu to samo, czyli w pierwsze oczko, tylko przy tym rzędzie, gdzie są te kuleczki, nie możemy zmieniać, to musi być słupek zwykły, bo to nam po prostu potem nie wyjdzie. W pierwsze oczko słupek zwykły i następnie robimy kuleczki, czyli raz w to samo, dwa w to samo, trzy w to samo, cztery w to samo, 5. Mam 6 oczek, przeciągam, ściskam i w kolejne oczko robię słupek zwykły. I tak kontynuuję dookoła. Tym razem w pierwszym wyszło nam 5 tych kuleczek, teraz powinno nam wyjść 10, bo powiększamy. Widzimy się na końcu tego rzędu. Ok, więc kolejny rząd. Rząd rozszerzający już znamy. Teraz rząd zostawiający taką samą ilość oczek jest dla nas bardzo prosty, bo po prostu robimy przed każdym jakby bąbelkiem jeden półsłupek nawijany i za też jeden i tak po jednym do samego końca. I teraz jak zrobić rząd pomniejszający. Jeśli ktoś będzie robił tymi półsłupkami, o których mówiłam, to musi zacząć od dwóch oczek od góry, do góry. I teraz wbijamy się W kolejne oczko i robimy półsłupek. I w kolejne oczko będziemy już zmniejszać. Przeciągamy tylko przez dwa, nawijamy, wbijamy się w kolejne oczko, przeciągamy tylko przez dwa i następnie przeciągamy przez te trzy. W kolejne wbijamy się normalnie jednym półsłupkiem. W kolejne półsłupek niedokończony i wbijamy się w kolejne półsłupek niedokończony. I potem przez wszystkie trzy. W ten sposób będziemy zwężać ten nasz brzuszek czy tam główkę. I tak kontynuujemy. Rozszerzanie, zwężanie, stabilizowanie, w zależności od tego, jaką chcecie mieć dużą tą owieczkę. Ja moją główkę rozszerzałam tylko raz. Potem miałam jeden rząd tych samych oczek i dwa rzędy pomniejszające. Tak wyglądała moja główka. Jeżeli chodzi o mój brzuszek, to tutaj miałam trzy rzędy rozszerzające, czyli ten pierwszy, no to wiadomo, on i tak będzie rozszerzający, ale to właśnie o nim mówię. Drugi i trzeci. I za tymi trzecimi bąbelkami miałam jeden rząd tych samych oczek. Jeden, albo nie, jeden, a potem już miałam rzędy. Aha, potem jeden rząd zmniejszający, przepraszam, następny tyle samo oczek i potem już trzy ostatnie zmniejszające. Tak wygląda to z mojej strony. Ok, teraz przygotuję i pokażę, jak będziecie już gotowi, no to wracajcie do filmiku. Będę pokazywać, jak dokończyć ten dzióbek, nóżkę, uszy i rączkę. Dobrze, zmieniam sobie włóczkę, szydełko na numer 3. Biorę sobie moją głowę i podłączam się w jakieś tam oczko, obojętnie jakie. Wypełniam oczywiście tą główkę już. Podłączam się tą szarą włóczką. Ok. A w zasadzie możemy zrobić tak, żeby już się nie martwić. Związujemy. To tam się nam gdzieś schowa. I teraz już. I teraz słupkami zwykłymi Można spróbować nawijanymi, półsłupkami nawijanymi, tylko wydaje mi się, że to będzie zbyt bardzo widać, więc ja użyję słupków zwykłych. Dookoła jadąc, nie mogę złapać tutaj tej włóczki. Dookoła jadąc, jeszcze was przybliżę, robimy nasz dzióbek, czyli oczko do góry i tak zaczynamy. W każde oczko jeden słupek. 1, 1, 1, 1. I tak dookoła. Tak robimy pierwszy rząd, a za chwilę się widzimy przy kolejnych. Kolejny rząd. Robimy dokładnie to samo, zaczynając od jednego oczka do góry i zaczynając od pierwszego oczka po słupku zwykłym przez całe okrążenie. Kontynuujemy. Bierzemy sobie tą moją głowę. Ja ją jeszcze troszeczkę zmieniłam, bo ona była za bardzo, taki dzióbek by się tylko zrobiła, jeszcze musi być miejsce na oczy, więc zmniejszyłam ją o dwa okrążenia. Przyłączamy szarą włóczkę, oczko do góry i teraz słupkami zwykłymi obkrążamy dookoła. Pierwszy rząd. Oczko do góry, w kolejne oczko słupek zwykły, kolejne dwa, kolejny jeden, kolejne dwa. I tak całe okrążenie na zmianę. Kolejny rząd, oczko do góry i w każdy po jednym słupku zwykłym, zaczynając od pierwszego oczka i po jednym dookoła. Kolejny rząd, zaczynając od oczka do góry. Pierwsze oczko słupek zwykły, drugie oczko słupek zwykły, trzecie oczko słupek zwykły, kolejne przeciągamy włóczkę, nie ściągamy, przeciągamy włóczkę w kolejnym i zmniejszamy, czyli jeszcze raz. Trzy razy słupek zwykły, raz w kolejne, dwa w kolejne, trzy, a następnie Zostawiamy, wbijamy się w kolejne oczko, zostawiamy, mamy 3 słupki na szydełku i przeciągamy. I tak przez dwa kolejne rzędy. Następnie do samego końca, czyli aż zamkniemy to nasze kółko, będziemy robić w następujący sposób. Każdy rząd zaczynamy od oczka do góry. Raz i następnie, czyli jedno oczko zwykłe i jedno oczko zmniejszające. Tu mam zwykłe i teraz zmniejszające, tak jak w poprzednim rzędzie. Kolejne 3 oczka na szydełku przeciągam. I tak do samego końca, aż wyjdzie nam, zamknie nam się tutaj takie koło. Pamiętajcie o tym, żeby systematycznie dokładać też tego wypełnienia. Jeśli chodzi o dzióbek, to już go sobie skończyłam. Sami musicie tam trochę działać z tym dodawaniem i odejmowaniem, żeby to miało taki dzióbek właśnie takiej owieczki. No to jest nasz nosek z buźką, oczka. No i ta główka już jest gotowa, brzuszek jest już gotowy, więc to tylko tutaj zostaje mi tak zszyć. Teraz pokażę, jak zrobić uszy, nóżki i zostanie nam tylko zszycie. Ok, zaczynamy od ucha, które wygląda tak, a będziemy przyszywać je do głowy naszej owieczki w ten sposób. Teraz już bardziej wygląda jak owieczka. Moja będzie miała trochę gruby brzuszek, ale to nic. Ok, zaczynamy. Magiczne koło. To już jest naprawdę proste. Raz, dwa i 7. Ojej, 7 słupków nawijanych. Raz, dwa i tak aż będzie 7. Łączymy ze sobą, tworząc koło. Dwa oczka do góry i ten rząd po dwa słupki nawijane w każde oczko. Raz i w to samo dwa. Raz, to samo dwa. Tak kontynuujemy. Kolejny rząd po jednym słupku nawijanym w każde oczko, zaczynając od dwóch oczek do góry i następnie po jednym. 1, 1, 1.
I tak dookoła. Kolejny rząd, rząd zmniejszający, dwa oczka do góry. Pierwsze oczko wbijamy się jednym słupkiem, następnie będziemy odejmować, czyli tylko przez dwa zostawiamy, wbijamy się w kolejne oczko, tylko przez dwa, trzy oczka na szydełku i przez wszystkie trzy. Następny zwykły. I tak dookoła, a następne trzy rzędy robimy tak samo, czyli w jedno oczko, jeden słupek nawijany i będziemy mieli gotowe już nasze ucho. I została nam tylko rączka i nóżka. Zaczynamy od magicznego koła i tu już zostawiam Wam rozmiar nóżki i rączki, ale robi się to tak samo. Ja użyłam 5 słupków. 2, 3, 4, 5. I teraz powiem Wam po kolei, co w danym rzędzie. Już nie będę tego pokazywać, bo to już jest proste. Łączymy. Teraz tak, w kolejnym rzędzie powiększamy, czyli dodajemy w każde oczko po dwa słupki nawijane. W kolejnym rzędzie, czyli trzecim, również powiększamy. Dajemy po dwa słupki w każdym rzędzie. W kolejnym pojedyncze, w czwartym pojedyncze, w piątym odejmujemy, w szóstym odejmujemy i od siódmego już budujemy tylko długość naszej nogi, czyli to już pojedyncze słupki dla każdego, jak on tam zrobił sobie tą owieczkę. Ok, moja owieczka jest już gotowa. Muszę na nią jeszcze spojrzeć trzeźwym okiem. Nie wiem, czy jestem z niej zadowolona.